Moje drogie, czy słyszałyście, jakie wieści dotarły do naszego grodu?
Nie. Powiedz proszę, co takiego się powiada?
Pan nasz Mieszko poślubił czeską księżniczkę, ma na imię Dąbrówka.
Zatem jest nas osiem.
Wkrótce będzie tylko jedna. Jak to?
To niemożliwe!
Będzie tylko ona, czeska księżniczka.
Niczego nie pojmujemy, wyjaśnij nam.
Przybyła z kraju, w którym takie panują zwyczaje. Mężczyzna może mieć tylko jedną żonę.
To nie mieści się w głowie.
Będzie musiało się nam pomieścić i to już wkrótce.
Pan nasz poczynił tak nieroztropny krok?
Niestety, musiał.
Dlaczegoż to?
Rzecz idzie o sprawy wielkiej wagi.
Jakie?
Szczegółów nie znam. Słyszałam, że sprawa dotyczy państwa.
Kobieta i sprawy państwa?
Też coś.
To dlatego nakazał nie ruszać się nam z grodu, a sam od miesiąca bawi w Gnieźnie.
Właśnie, dlatego.
Biorąc pod uwagę, że ma być tylko jedna, ona, nie możemy na to pozwolić.
To jej przypadną wszystkie stroje i klejnoty.
I służby. To z nią nasz pan będzie ucztował.
I z nią będzie polował.
Jej będzie przywoził łupy zdobyte w wojnach.
Musimy się jej pozbyć. Trafi się sposobność, albowiem ma tu wkrótce przybyć.
Utopić ją! Lepiej otruć.
Potem poćwiartować i zakopać. W dębinie.
Pod dębem.
Tę Dąbrówkę.
Wiemy, co robić, żony. Chodźmy dokładnie zaplanować, jak przywitamy czeską księżniczkę.
Panie!
Kogóż to chcecie zakopać pod dębem, moje drogie żony?
My?
A jest tu ktoś jeszcze?
Słyszałyśmy.
Dobrze słyszałyście. Dąbrówkę, moją żonę, macie przywitać godnie. Taka jest moja wola. A jeśli spadnie jej z głowy choćby włos, wam spadną głowy.
Ależ panie, my przecież...
Porozmawiamy później. Teraz mam bardzo ważne spotkanie. Rozejdźcie się do swych komnat. Jak wiecie, podjąłem decyzję.
Ich zemsta będzie sroga.
Spadnie na nas wszystkich.
Bogi nasze wygnane z tej ziemi ześlą głód, choroby i pomór.
Lud nasz wyginie, nim rok minie.
Lud nasz wyginie za sprawą wielości bogów.
Wielości świątyń.
I kapłanów między sobą walczących.
Rzecz kapłanów walczyć między sobą, nie nasza.
Ale to młodych do walk posyłają, a sami zamknięci w świątyniach do bitwy nie garną się.
Młodzi tym samym sposobią się do wojen.
I mordują się bez wojen.
Od walk chcecie stronić na podobieństwo niewiast.
Swego męstwa mogę tu i teraz dowieść.
Nakazuję wam przestać!
Kapłani wystąpią przeciwko tobie.
Zatem rozpoznam, kto wrogiem jest moim.
Będą nastawać na twoje życie.
I może nie tylko oni.
Grozisz mi?
Nic takiego nie rzekłem.
Mam rycerzy, wojny nie boję się. Mam was, w wojnie kogo wspomożecie? Komu przysięgaliście?
Tobie, panie.
Kogo wesprzecie?
Ciebie, panie.
I oto rzecz idzie. Jedno państwo, jeden książę i jeden Bóg.
I tak będzie w całym kraju.
Co ten Bóg nam przyniesie?
Przymierze z Czechami.
Na co nam one?
Gdyby Germanie zaatakowali.
Z Germanami żyjemy dobrze.
Ale za cenę płacenia cesarzowi.
I nie wiadomo, co przyszłość przyniesie.
Jak raz zapłaciliśmy, mogą chcieć więcej.
Bom pokazaliśmy, że nie tacy mocni.
Onegdaj radziliśmy sobie bez Czechów.
Ale Germany w siły rosną, pod sztandarem tego jednego Boga. Układają się z innymi, Frankami na zachodzie i Anglami na północy.
Siła ich.
A siła.
Jeszcze to mają.
Co to?
Myśl odbita w znakach.
Jak to?
Pismem to nazywają.
I na co to?
Myśl w znakach narysowana może być rozumiana w innych krajach. Można pomoc przez te znaki ściągnąć. Za sprawą tych znaków można rozmawiać bez posłów i świadków.
Czy aby na pewno?
Na pewno, jakem był u Germanów, byłem świadkiem tego, co powiadam.
Sprytne to.
Musisz zaznajomić nas z tymi znakami.
Bardzo chciałbym, ale nie potrafię.
A kto potrafi?
Kapłani nowego Boga.
I oni nas tego nauczą.
I stawiać budowle aż po niebo i odbijać na budowlach ludzi.
Ludzi? Jak to ludzi?
Takimi kijkami z włosiem stawiają na budowlach ludzi. Nie żywych, ale do żywych podobnych.
Co oni jeszcze umieją?
Wiele, tak wiele, że długo by tu prawić.
Za darmo tu nie przyjadą.
Dam im ziemię z tego, co ojciec Siemomysł mi zostawił.
Ale ja im swojej nie oddam.
Ja.
I ja też.
Wasze prawa, ziemię, pieniądze i łupy z wojen nie będą tknięte. A jeśli przysłużycie się nowemu Bogu i ich kapłanom, na moją łaskę zawsze możecie liczyć. Jakie jest wasze zdanie o nowym Bogu i nowych kapłanach?
Wiele nam, książę, rozjaśniłeś. Zobaczymy, co ten nowy Bóg nam przyniesie.
Dziękuję wam, moi dzielni druhowie.
Panie, co z naszym dzieckiem?
Zadbam o nie i zadbam o ciebie.
Jemu obiecane to wszystko, te ziemie, te lasy, te wody i wichry, co hulają w lasu gęstwinie.
Ano jemu.
Kiedy Czeszka da ci syna, jemu dane będzie wszystko.
To jeszcze nie powiedziane.
Panie, nie przyjmuj nowego Boga. On zaprowadzi nas do zguby. On słaby Bóg, on do drewna dał się przybić. Nasze bogi władają i gromami, i ogniem, a on?
W tym przybiciu do drewna jego siła.
Siła w byciu pokonanym i przybitym?
Wyjaśni ci wszystko mąż uczony Jordan. Przybędzie tu wraz z moją żoną Dąbrówką.
A ja nie twoją żoną?
Myślisz tylko o sobie.
Myślę o sobie, o nim i o tobie, panie. Ty i on jesteście dla mnie najważniejsi. O kogo innego ma drżeć moje serce? Obiecaj, że jemu przypadnie spuścizna po tobie.
Tego nie mogę uczynić. Ona jest moją żoną, ona da mi syna.
A ja nie dałam ci syna, jako jedyna z żon powiłam ci dziecko.
Często brono, nie wiem jak będzie. Wierzaj mi, że nie skrzywdzę ani ciebie, ani naszego syna.
Słyszałam o zwadzie między tobą a księciem.
Prawda to.
Twój los przesądzony.
Coś mi grozi?
Nie mogę wyjawić sekretów księcia, ale radziłabym ci oddalić się z dworu pana. Mówię to tylko dlatego, że jesteśmy z tego samego rodu.
Czeka mnie śmierć?
Obawiam się, że taki los mnie też spotka.
Pani, wiesz, co oznaczają moje spojrzenia od lat słane ku tobie.
Tak. Wiem.
Wiesz, co oznaczają moje, mojego, mego serca łomoty, kiedy jestem blisko ciebie.
Wiem, mój panie.
Mój panie?
Na dworze księcia czeka nas pewna zguba.
Co radzisz, pani?
Ty władasz skarbami królestwa?
Wiesz, że tak.
Weźmy moc skarbów tyle, ile wóz udźwignie. Następnie udajmy się w obce strony lub oddajmy się pod opiekę świątyń naszych starych bogów.
Kiedy nas złapią, będziemy zgubieni.
Zgubieni będziemy, będąc tu i przyglądając się temu, co zaprowadza Czeszka.
Skąd mam wiedzieć, że z polecenia księcia nie zwodzisz mnie?
Możesz być spokojny, nie ja ją tu wysłałem.
Pomocy! Zostawcie mnie!
Witam dostojną małżonkę i biskupa Jordana.
Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Słyszałyście, jakie wieści docierają z gniazda?
Tak, Dąbrówka urodziła syna.
Po dziadku z Czech Bolesław dano mu na imię.
Ochrzcić ma go Jordan.
Marny los nas czeka.
Odda mnie do klasztoru, między mniszki.
Mnie na pewno odeślę do rodziny.
A co ze mną? Co będzie ze mną? Lękiem me serce przepełnione.
Drogie panie, niechaj nie oplatają was lęki.
Panie, co z nami?
Nie możecie być już moimi żonami. Dam wam grody na własność. I klejnoty dam, i barwne stroje dam, i łupy z wojen dam. Nie wszystkie oczywiście, a przede wszystkim to zostawiam na koniec. Nie przestanę was odwiedzać.